Jak zaczynałam studia, to zastanawiałam się nad tym, jakich ludzi tutaj spotkam. Okazało się, że są tutaj ludzie, którzy pomagają ci znaleźć to, w czym jesteś dobry i rozwijać się w tym.
Dzięki elastyczności szkoły mogłam realizować swoje marzenia i wyjechać do Afryki.
Życie to nie gra. Życie to rodzaj gry, a ja przyszedłem tutaj, żeby wygrać.
Przygotowałem się 4 lata, dzień w dzień. Ten Mazurek Dąbrowskiego brzmiał niesamowicie słodko i zapomnę tego do końca życia.
Nie zamieniłabym tej szkoły na żadną inną.
Nie po raz pierwszy w takich zawodach jak te częściej mówi się o pogodzie niż o samych zawodach, ale nie tym razem, mimo że padał deszcz, a momentami było zimno. Na starcie ponad 40 zawodników z całej Polski. Ostatnie uwagi od startującego Pawła Kaima i ruszyli.
Zawody bardzo fajne, bardzo fajne przeszkody, trudne, wymagające, no, pomógł bardzo deszcz, w sensie takim, że utrudniły się te przeszkody.
Ale dojechali, mimo że prócz przeszkód tych na torze była jeszcze ta jedna związana z pogodą. Artur Dziech z Łódzkiego Klubu Motorowego wygrał klasę junior. Adam Zych z AMK Gorce Nowy Targ był najlepszy w klasie licencja B. Wojciech Kozłowski z Six Racing był najlepszy w klasie licencja Pro. Powody do zadowolenia mieli również gospodarze zawodów. Z pobliskiej Kamienicy z klubu MKS Gorce Michał Rzutkowicz był drugi, natomiast zawody w klasie licencja C wygrał Emil Juszczak.
Staram się robić to jak najlepiej. No i <laughs> tyle.
Choć to pierwszy sezon, w którym młody zawodnik BKFM Flow startował we wszystkich zawodach, to już widać, że ma on ogromny potencjał, a co najważniejsze, jazda na krosie sprawia mu radość.
Mnie osobiście bardzo cieszy wynik Emila Juszczaka, który w klasie C wygrał generalkę, wygrał u nas wszystkie biegi.
Lubię jeździć, wygrywać, przegrywać nie lubię, <laughs> bo to jest dla mnie, ja nie lubię przegrywać. To jest mój pierwszy sezon, który startuję wszystkie rundy Super Enduro.
Podczas zawodów losowano również nagrody. Dochód z loterii fantowej był przeznaczony na działalność Stowarzyszenia Remedium działającego w Tymbarku. A rozgrywana piąta runda Mistrzostw Polski w Endurocrossie była ostatnią w tym sezonie. Organizatorzy zebrali wiele pochlebnych recenzji.
Mamy nadzieję, że następnym razem pogoda naprawdę dopisze, że będzie to pogoda słoneczna, tak jak tamtym razem w poprzednich zawodach. Ludzie musieli się chować w cieniu, pod słońcem. Dzisiaj niestety muszą się chować przed deszczem, ale następnym razem pewnie już będzie super, tak jak ma być.
Zapowiada się zatem, że również i w przyszłym roku będą w Tymbarku rozgrywane zawody Mistrzostw Polski w Endurocrossie. Józef Budacz, TV28.